Co? Cóż, tu też go nie ma. Hmm. Czego chcesz, Abel? Ja? Nie, ja. No oczywiście, że ty. Szukam Kaina. Zaraz, nie jest z tobą? Yy, nie. Nie widziałam go cały dzień. To nie w jego stylu. No i dlatego go szukam. Jesteś strasznie cyniczny. A ty pociągająca. Abel, ostrzegam cię. Mnie? Jeśli zaraz z niej nie zejdziesz, to rozszarpię cię gołymi łapami. Kurwa. Głupia suka. Jeszcze raz. To co? Zabiję cię. Co zrobiłeś z Kainem? Ja? <laughs> Nigdzie go znajdziemy. O mój psie, nie męczcie mnie, nie mam pojęcia. Abel, jeśli zaraz mi nie powiesz, to przyrzekam, że zaraz sama cię uduszę. Ech, nie wiem. Nie mam pojęcia, gdzie jest mój braciszek, ale domyślam się. Co chcesz znaleźć u tej dziewuchy? Nie twój interes. Ale po prostu szukaj dalej. Leda? Co ty tutaj robisz? Jak mogłeś? Jak? Dlaczego? Co do cholery robisz w moim domu? Aha. Słonko. Lucyfer, wyjaśnij. Pora już na nas, Lilith. Lucyfer! Daj spokój, Roman. Niech idą. Jesteś słaby. Nie podnoś na mnie łapy.
Bo co? Znów mnie uśmiercisz? <laughs> Twoje niedoczekanie. Świetnie się składa. Abel! Nie wiem jak ty, ale ja chcę naprawić błędy Matuli. Nie. Co? Nie wrócę do raju. Czy ty siebie słyszysz? Zostaję na ziemi. Przy niej. O mój psie! Przyniosła ci raz pakunek do szpitala. <laughs> I już jesteś zakochany po uszy. <laughs> To obrzydliwe. Zachowujesz się tak ludzko. Wiesz co? Wstyd mi, że mam takiego brata. Ugh, nienawidzę go. Nienawidzisz? Zastanów się, kto jest twoją prawdziwą rodziną. Myślisz, że jesteśmy tu bezpieczni? Tu oznacza u Romana, tak? Dlaczego pytasz, Lilith? Nie ufam temu chłopakowi. Ufasz swojemu panu? Bezgranicznie. Więc czuj się przy mnie bezpiecznie. Panie, powiedz, co chcesz od tej dziewczyny? Mam swoje podejrzenia. Od jutra zaczniesz szkołę. Zrozumiano? I nie spuścisz z tej dwójki oka. Jeśli już wszystko załatwione, to będę się zbierał. Zostań. Um, proszę? Boisz się zostać sama? Mm, może troszeczkę? Ty? To wszystko zaczyna mnie przerażać. Nie powinno. Jestem przy tobie. To zostaniesz na noc, tak? A mogę skraść ci buziaka? <laughs> O mój psie, jesteś taki tandetny. <laughs> Przecież to lubisz. No co? Nie zaprzeczyłaś. <laughs> Mam nadzieję, że Kain ma się już lepiej. Naprawdę mnie wystraszył. Lubisz go? Tak, jest dobrym przyjacielem. Hm. Lubisz bardzo mało osób. Co go wyróżniło? Nie wiem. Ja po prostu mu zaufałam. To chyba to zaważyło. Co do... Cześć wam! Co ty tu robisz? Uczę się? <laughs> Dobre sobie, masz z kilka tysięcy lat. I czego ty chcesz się nauczyć? Lucyfer tego chciał. I wszystko jasne. Porozmawiam z nim. Uważaj na siebie. A ty trzymaj się od niej z daleka, słyszysz? Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy.
Auć, puść mnie! Ej! Hej, pojebało cię? Puść mnie! Nie wiem, co jest w tobie wyjątkowego. <laughs> Mówisz jak Kain. <laughs> Zostaw go. Twoje niedoczekanie. Roman nie jest dla ciebie, kotku. Radzę ci, uciekaj, póki możesz. Bo co mi zrobisz, co? Silna jak na śmiertelniczkę. <laughs> Wyjaśnij mi to! Ojej, wiesz co? Chyba nie mam czasu. Muszę już iść. Sama się dowiesz. Buziaki! Co do cholery? Coraz bardziej mi się to nie podoba. Co robisz w tym pokoju, Lucyfer? Nie pozwoliłem ci dotykać swoich rzeczy. O mój psie, wyluzuj. Musiałem odpocząć od Lilith. Ciągle mnie męczy. To nie usprawiedliwia tego, że dotykasz moje rzeczy. Mówiłem ci, nie chcę tego. Nie? A wspólne mieszkanie nie jest równoznaczne? Myślę, że właśnie na tym polega. Wstawaj, przecież masz salon. O, przecież kanapa nie jest taka wygodna jak to łóżko. Kurwa, Lucyfer! No już. A propos, gdzie twoi rodzice? Matka nie żyje. Zmarła przy porodzie. A ojca... ojca nie znam. Po co ci to? Książkę piszesz? Może? Mniejsza z tym. Czego chcesz od Lety? Ta dziewczyna ciągle cię rozprasza. Nie osiągniesz swoich pełni sił, gdy non-stop będziesz się koło niej kręcił. Co? Dobrze ci radzę. Zostaw ją.
Zamknij się!
I spójrz tylko. Ten mrok jest piękny. Daj mu się pochłonąć. Daj mu pochłonąć swoje tęczówki. <laughs> I przejąć całe twoje ciało.
Nie!
Czy istnieje coś równie pięknego jak seks na łonie natury? Hmm, nie wiem. Ja? <laughs> Tak, to szczera prawda, ale wiesz co? Jedna rzecz nie daje mi spokoju. Naprawdę kazał ci chodzić do szkoły? No, nie sprzeciwiłaś się? Mm. Nie? To dobra zabawa. Co? Dobra zabawa? Może nie o tyle, że dobra, ale jest dużo owieczek do zabawy. Mam być zazdrosny, Lil? Zawsze. Muszę dostać się do raju. O, już uciekasz! Chciałabyś. I jak się tam dostaniesz? Do tego potrzebuję Lety. Co? Ty od Romana? Cóż, poniekąd. Na co ci ona? Nie ona. To co? Jej boskość. Kain? Kain?